Z Krakowa przed spotkaniami Ligi Światowej z Brazylią. Marcin, przede wszystkim kogo w tym roku będziemy mogli zobaczyć na treningach siatkarskich z dziećmi? No, w zeszłym roku zaskoczyłeś obsadą iście gwiazdorską, czyli w tym roku może być tylko lepiej. Aż się boję spytać, kogo możemy zobaczyć w tym roku.
Tutaj muszę pozostać e, niestety trochę tajemniczy. Wszyscy moje koleżanki, moi koledzy mają bardzo napięte grafiki, jeżeli chodzi o, o reprezentację i, i nie tylko. Dlatego do ostatniej chwili będę trzymał w tajemnicy, kto będzie mi towarzyszył przy okazji tych treningów.
Rok temu obserwowałem Cię podczas pracy z dziećmi i widziałem, że nawet po ostatnim treningu nie miałeś dość. Uśmiechałeś się, no, byłeś pełen zapału do pracy z małymi dziećmi, a więc chemia ta między dziećmi a trenerem i trenerem a dziećmi istnieje i to chyba jest najfajniejsze.
To jest w tym wszystkim najprzyjemniejsze, to dzieci zaraziły mnie uśmiechem, który nie znikał mi z twarzy przez długi czas. Jeżeli jest taka możliwość, aby sprawić im przyjemność, radość. I widziałem, że tak było. Większość dzieci świetnie się bawiła i świetnie spędziła swój wolny czas. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony i bardzo dumny, bo o to nam przede wszystkim chodziło.
Marcin, usprawiedliwione masz nieobecności już na czas treningów siatkarskich z, z dziećmi? Nie będzie problemu?
Usprawiedliwiony. Akurat ten okres, w którym treningi się odbędą, mamy w stu procentach wolny. Jak wcześniej ja rozmawiałem z Michałem a propos tego roku, z Michałem Kucharskim, chcieliśmy akcję rozszerzyć na większą ilość miast, ale niestety tak mamy napięty grafik z reprezentacją, że dosłownie jest kilka dni wolnego i po prostu technicznie nie mogliśmy tego zrobić.
No właśnie, bo chodzi chyba przede wszystkim o mistrzostwa świata, które już we wrześniu w, tutaj w naszym kraju się rozpoczną.
Zgadza się, jest to impreza zdecydowanie priorytetowa dla wszystkich, dla całej polskiej siatkówki i trzeba się dostosować do niej pod każdym względem, dlatego mamy tak mało wolnego czasu dla siebie.
Marcin, wielokrotnie, wielokrotnie wspominałeś o tym, że trzeba dzieciaki wyciągać z domu podczas wakacji, podczas urlopów. Akcja Stop Zwolnieniom z W F u, w której uczestniczysz, akcja Ministerstwa Sportu i Turystyki, a taka inicjatywa jak treningi siatkarskie dla dzieci pod okiem środkowego reprezentacji Polski to, to chyba zbawienie, no bo rzeczywiście te dzieciaki lgną do sportu, no i wybierają właśnie uprawianie jakiegoś sportu, czy piłka nożna, czy siatkówka, zamiast na przykład siedzenia przed telewizorem czy przed komputerem.
Akcja jest jakby dwutorowa. Po pierwsze, takie treningi mają na celu pokazanie dzieciom, na czym polega siatkówka, pokazanie im, jak my trenujemy, my już profesjonalni zawodnicy, aby mogły sobie zobaczyć, podbijać z nami piłkę, zobaczyć, z czym to się je. A druga sprawa to jest właśnie wyciągnięcie dzieci z domów, sprzed komputerów, sprzed telewizorów, żeby zaczęły się ruszać, żeby dbały o swój rozwój psycho, psychofizyczny, bo tego niestety nam z roku na rok coraz bardziej brakuje i możemy tylko spojrzeć po statystykach choćby otyłości wśród młodzieży i dzieci. Są one zatrważające.
Czyli reasumując, Marcin Możdżonek jest gotowy do pracy z dziećmi w tym roku i jest gotowy na, na tą nawałnicę dzieci podczas treningów siatkarskich w tym, w tym dwa tysiące czternastym roku.
Jak najbardziej jestem gotowy i uważam, że wszystko będzie przygotowane tak jak trzeba i najważniejsze, że dzieci po tych treningach będą zadowolone.
My też mamy taką